Spróbuję. Uuu. That shit kinda, kinda good. That shit kinda good. A, zapomniałem o nim. Dobra. Yy, Booger Tearsy. Sinus Infection. Fajne. Lubię je bardzo. Yy, The Pact to jest ten damage up, którego potrzebuję. I Tears up. I w ogóle wszystko up. To jest X L-ka? Czemu nie, nie straciłem szans na Devil Room? Czy Curse Room nie daje mi szansy już na Devil Room, nie zabiera mi jej? Jeśli tak, no to chyba mamy, mamy dosyć fajną rzecz. Mianowicie duże częste T P ki do Devil Roomów na pierwszym piętrze. Wire Code, ale to jak to tak działa, to ja bym chciał naładować sobie kostkę. I znaleźć drugi treasure room w ogóle. <laughs> Yy, naładować kostkę na Devil Room. Żeby móc zrolować sobie Devil Room. Jakbym dostał jakiegoś luck upa dużego, to bym się cieszył, bo te Booger Tearsy są mocne bardzo. COVID Infection powinno być, a nie Sinus Infection. Dobra, pęk. Yy, item room. Nie. Hm. Nie dostanę, nie dostanę, nie dostanę, nie dostałem S. Nie dostałem S. Dostałem S. Hmm, dobra. Yy, boss. Teraz bosidło. Lil Horn. To nie powinien być problem. Chłop to się zabija o własne bomby. Chłop się zabija o własne bomby, więc to nie jest problem. Jeden z prostszych generalnie bossów, do mo-, które można dostać.
Gdybym nie odepchnął tamtej bomby, by się sam nią zabił. Yy. Oczywiście, że wchodzę tutaj. I oczywiście Dark Bama biorę. Up size down, oczywiście. Shot speed down to już nie jest zbyt fajne, ale, ale lepsze to niż tears down. Yy, czy mogę? Mogę. S. Dobra. Yy, ten run idzie dobrze, dosyć dobrze. Nie chcę. Cancer. Ten run idzie super dobrze. Jeden z najlepszych trinketów, jaki mogłem trafić. Ten run idzie amazing. Dlatego go przegram pewnie. I oni nie idą, dopóki mnie nie zauważą. To jest zmienione. Kiedyś tak nie było. Kiedyś oni od razu szli po prostu w tę stronę, nie musieli cię widzieć wcześniej. Cancer jest strasznie mocny, bo tearsy ci zwiększa. I wide shot. Jeszcze więcej tearsów to jest chyba? Ale nie wiem. Mogę się mylić? Na pewno to jest piercing, czyli coś, co chcemy. No i ogólnie poszerzone shoty to też chcemy. Downpour, lecimy. Do jutra raczej już ktoś wrzuci na nas polskiego YouTube'a, jak pokonuję tego bossa, więc no na pierwsze miejsce nie mam co się, co się nastawiać, ale na jedno z pierwszych jestem w stanie wyciągnąć ten czas. Nie wiem, co to jest za item. Wygląda jak kolejny bean. A, to jest kidney bean. Mm, infestation, nie wiem, to jest słabe chyba, jak dostaję damage, to ze mnie muchy wlatują. Whatever, no szczerze nie wiem. A, on se może dashować przez... A, Pogiu. Chłop se może dashować przez przepaść. Co za... Nie być item tutaj. Nie wiem. Jezuski. Powinien być item, który daje ci buty Jezuski. Możesz chodzić po wodzie nad tymi przepaściami. To był item, który byłby worth investing.
I to daje mi jeszcze Spectral Tearsy. To już całkiem pog. Mm, do sklepu bym chciał zajrzeć. A nie, do sklepu już byłem, to nieważne. Mm. Widzę cię, widzę cię, widzę cię, nie trafisz mnie. Ja sobie myślałem, że ten pokój jest pusty. A potem sobie przypomniałem, nie, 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 jestem jeszcze te ciecie. Nie wiem, co to jest, nie wiem, jak to działa. Skupić się na dodżowaniu. Dobra, puścił się w kiblu, dobra. Płynął w kiblu. Experimental treatment. To nie jest coś, co ja chcę, ale Tears Up to jest coś, co chcę. Tears Up plus Shot Speed. Hmm, to jest mydło. My, dlaczego mydło sprawiam, że, sprawia, że płaczę? Nie wiem. Chyba Isaac ma złe wspomnienia z więzienia. Ci tu tam żygają. To są łezuwa. Aczkolwiek can be tricky. Ale że żadnego przejścia do tego. Dobra, gdzie jest yy, złote? Gdzie jest ognicho? Tutaj jest ognicho białe. Tyk, zabijamy się na ognichu. Mm. Tyk, wchodzimy za darmo do Curse Roomu. I tyk, już z niego nie wychodzimy. Żartowałem. Myślałem, że... Jezu, myślałem, że nie mogę... Myślałem, że nie mogę... Że wiecie. Co za pilsa? Speed down. No nie fajna pilsa. Zwłaszcza na tą sekwencję, gdzie będę uciekał. Oni daszują podwójnie, warto zapamiętać. Hmm, czy jest sens, żeby iść do item roomu? Wydaje mi się, że jest. Że item room mimo wszystko działa. Że mimo wszystko item room, bo, bo boss room na pewno działa. Że, czy boss room działa, to ja na pewno wiem.
A, w item roomie jest przecież ten. <laughs> W item roomie jest przecież e, itemek, po który domyślnie idę. <laughs> Do tysiąca I Q. Jest ewidentnie posiadane trzy tysiące I Q. Chciałem ominąć pokój, po który w ogóle tam idę. Chodzę tu, żeby iść do tego pokoju i dostać ten item. Ja chciałem go ominąć, lol. Absolutnie nie biorę tego. Tu są pająki, to pamiętam. Jest dużo pająków, więc to muszę pamiętać. Jest kojnik. Fajne jest to, że ci są teraz pojawieni, gdy wszedłem na tą drugą stronę lustra. Nie mogę dostać. Coś powiedziałem? I pentagram. Nice. Explosive Diarrhea, zwijam stąd. Yy, I pog. Pentagram to jest ten, co liczyłem. To jest damage up. Teraz wchodzimy przez lustro z powrotem. Yy, próbuję detonować te. No i worth. Dwie bomby za serce, jak dla mnie sto procent worth. Dużo damage'a. That's a lot of damage. Oh. Bam. Bierz to serce. No i lecimy do Mines. Jedyne, czego mało, to healtha. To mnie boli, że mam bardzo mało health. Ashpit. Palce. I muzyka jest świetna. Masz ode mnie M V P, Ashpit. Ashpit ma sto procent M V P ode mnie, nie? Lol. Pająk niosący Soul Hearta? Yy, co to jest? Hmm. Jestem w stanie? Jestem w stanie. The Sun. Pokażcie mi The Sun. Hmm. I od razu idę na bossa chyba.
Dobra. Strength. Oczywiście, że strengtha biorę. To, to, to jest ten na wave, co był. O, fog. A, on te kamyczki podpala, dobra. On na środku tylko tym rzuca. To good to know. Jezus, co to są? To są za mini bossy. Carrion Queen Mini. O co chodzi? Ostatnia fala. Dobra, ostatnia fala jest względnie względnie normal. I S. I gdzie jest Devil Room? Biorę. Nie wiem co to, ale biorę. Dobra, bam, weź to. Bierz to, bam. Dawaj serce. Nie pigułę. W ogóle zawsze mówię, że nie bierz piguł, nie bierz piguł. I finalnie zawsze biorę. To jest silniejsze. O wy. Wow, użyłem The Worlda. Na świecie, który już miałem odkryty. How to be amazing. To jest na, to na tyle jest na dzisiaj. Absolutnie tyle na dzisiaj, nie mam już siły.